Na przykład się staram, a w firmie nikt mnie za to nie wynagrodzi, no to wolałbym na przykład gdzieś pracować, gdzie będę miał duże możliwości i gdzie będę mógł sobie dzięki pracy mojej nad sobą, czy pracy w pracy, to będę miał z tego jakieś korzyści.
Mhm.
Ja, żeby ta firma się rozwijała, to jest też w moim interesie.
No dokładnie. Więcej robisz, więcej zarabiasz.
Ja tak robię, tylko że mi nikt za to nie płaci.
To jest najgorsze. I to jest po raz kolejny, bo tak jest, nie? Że czy zdarzają się premie, ale nie ma bezpośredniej zależności na zasadzie, ale w większości firm.
Nie. U mnie w firmie nie.
I to jest dokładnie to, bo tak jest, bo tak się robi.
W większości firm tak.
To jest tylko i wyłącznie to.
Mhm.
To o nic więcej nie chodzi, to jest tylko i wyłącznie to, że ludzie nie myślą i kopiują.
Znaczy to premia dla mnie to jest taki ochłap. Może zależy jaka praca, ale najczęściej to jest jakiś ochłap.
Zależy jaka praca, zależy jaka premia.
Jak dla psa, zależy jaka praca, zależy jaka premia.
A teraz pomyśl, ale załóżmy, że byłoby i teraz odwróćmy sytuację. Więcej zrobisz, więcej zarobisz.
No to by mi odpowiadało, jak najbardziej.
Mniej zrobisz, to mniej zarobisz.
No bo tak powinno być.
Jest uczciwy.
Tak powinno być.
Uczciwy.